Dzień dobry. Witam na 5-minutówce poświęconej testowi Grubbsa. Test Grubbsa jest to bardzo popularne narzędzie do wykrywania obserwacji odstających. On zakłada, że jeżeli nie ma właśnie obserwacji odstającej czy anomalii, zakłada, że rozkład jest normalny. I tutaj sprawdzamy, czy największa albo najmniejsza wartość jest nietypowa, czyli sprawdzamy pojedyncze wartości. To, co ważne, to test ten nie jest zalecany, jeżeli próba ma mniej niż 7 obserwacji czy przypadków. W Statistica test Grubbsa jest dostępny w module statystyki podstawowe, w procedurze statystyki opisowe. Jest on także dostępny z menu dane w procedurze czyszczenia danych. No to zobaczmy teraz prosty przykład. W Statistica, jak taki test można wykonać. Tutaj mamy otworzony zbiór danych. No to są wyniki takich typowych pomiarów. Tu rozsądnie jest zakładać, że ten rozkład jest rozkładem normalnym, jeżeli nie ma jakiegoś grubego błędu czy jakiejś innej obserwacji odstającej. No i tutaj na tym wykresie widzicie Państwo wynik takiego prostego sprawdzianu opierającego się na kryterium trzech odchyleń standardowych. Ten wąs pokazuje nam przedział trzech odchyleń standardowych od średniej. No i widzimy, że wszystkie punkty pomiarowe, wyniki wszystkich pomiarów mieszczą się w tym przedziale. Czyli ten prosty sprawdzian nie wskazał nam żadnej obserwacji odstającej. Zobaczymy, jak będzie z testem Grubbsa. Uruchamiamy go, wchodzimy na kartę statystyka tutaj, potem wybieramy statystyki podstawowe, następnie statystyki opisowe, klikamy OK, przechodzimy na kartę odporne, włączamy tutaj wykonywanie testu Grubbsa, no i zobaczmy wyniki. Nie wybraliśmy zmiennej, więc program nas o to teraz pyta. No to klikamy pomiar i jeszcze raz OK. Mamy tutaj kompletne wyniki testu. Tak naprawdę to, co nas najbardziej interesuje, to jest poziom P. On jest mniejszy od 500, czyli no mamy sygnalizację tego, że jednak jest obserwacja odstająca tutaj. Czyli tutaj widzimy, że ten test jest silniejszy niż taki prosty sprawdzian. Zobaczmy jeszcze ten drugi sposób wykonywania testu Grubbsa. On jest wbudowany w procedurę czyszczenia danych. Wchodzimy tutaj na kartę dane, wybieramy czyszczenie, i następnie zamień odstające. No i wybieramy rodzaj testu, jest ich tutaj sporo dostępnych. Wybierzemy sobie test Grubbsa dwustronny z poziomem P 500. No i po wykryciu takiej obserwacji odstającej ona zostanie zastąpiona brakiem danych. Program działa domyślnie w taki sposób, że tworzy nowy arkusz. No to klikamy OK, żeby wykonać ten test. No i mamy ten nasz nowy arkusz. I zobaczcie Państwo, 12. przypadek. Tutaj mamy wpisany brak danych, czyli mamy taki sam wynik. Ta procedura jest bardziej dostosowana do takiego czyszczenia danych, przygotowania ich do analizy.
Jak zawsze zachęcam Państwa do udziału w naszych szkoleniach. Mamy kilka szkoleń poświęconych przygotowaniu danych. To jest kurs przygotowanie danych na potrzeby analizy i raportowania, on jest robiony w Statistice. Taki szerszy kurs prezentujący zagadnienia analizy danych w przemyśle to jest kurs Analiza danych i sztuczna inteligencja w przemyśle 4.0. I mamy również kursy poświęcone przygotowaniu danych w środowisku Python i R. Ja już dziękuję Państwu za uwagę, zachęcam do zasubskrybowania naszego kanału i zapraszam na kolejne 5-minutówki. Do zobaczenia.